Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszych szkolnych jasełkach, które zaprezentują klasy siódme. Mam nadzieję, że te jasełka, troszkę takie niekonwencjonalne, pokażą nam tragedię olimpijskich bogów. Bo to, co dla nas jest początkiem ery miłości i chrześcijaństwa, dla innych bogów było ich kresem. I w humorystyczny sposób chcemy pokazać, jak to ci wielcy bogowie na olimpijskim panteonie przeżyli. Mam nadzieję, że nasi młodzi artyści będą jak najbardziej zwarci, gotowi, aby oddać tragedię olimpijskich bogów. Zapraszamy do uważnego obejrzenia naszego przedstawienia o tragedii olimpijskich bogów na Olimpie.
Na szczycie Olimpu, wysoko ponad światem ludzi, jest dzień wolny. To znaczy bogowie mają dzień wolny, no a ludzie muszą pracować.
Żeby było jasne, to, co zaraz zobaczycie, to mitologia. Dawne, wymyślone historie o bogach, które ludzie kiedyś opowiadali przy ognisku. A teraz na krasówkach z języka polskiego.
Ach, jak to dobrze być władcą nieba. Cisza, spokój, brak petycji, brak reklamacji. Byłoby jak w niebie, gdyby nie tylko Hera, moja żona, ona mi zawsze coś wymyśli.
Kochany Zeusie, pragnę ci tylko przypomnieć. 12:00 kontrola piorunów. 12:10 spotkanie z wiatrem północnym. 13:00 wprowadzenie zamieszania na świecie i 13:20 burza na północnej części ziemskiego globu.
A odpoczynek kiedy?
<laughs> Kochany Zeusie, jak się jest Bogiem wszystkich ludzi i bogów, to nie ma się chwili czasu dla siebie.
Siema, rodzinko! Coś wam przyniosłem z pracy.
Posejdon, na miłość wszystkich bogów, po co nam tu ta ryba? To jest święta strefa relaksu. A teraz tu wszystko zamiast różami będzie pachniało starymi rybami. Posejdonie, pragnę ci tylko przypomnieć, że Olimp to nie smażalnia ryb, tylko święta góra niebieskiej chwały.
Co teraz z nią zrobię? Do morza nie odniosę.
Widzisz, Zeusie? To wszystko twoja wina. Gdyby dzieci nie widziały cię ciągle zapracowanego, to by też nie przyniosły pracy do domu.
No jak zawsze wszystko moja wina.
O fuj, co tu tak śmierdzi rybą?
Zapytaj się swojego brata Posejdona.
Ktoś widział moje trzecie lustro? To z funkcją błyskawiczne upiększanie. A może tak spróbuj bez lustra? Prawdziwa uroda nie potrzebuje sztucznych polepszaczy. Bez lustra? Chcesz zniszczyć naszą boską cywilizację?
Czy ktoś tu zamawiał koncert? Mam nowy hit, Nocy mało.
Nam ciągle nocy mało, dziś będzie się tu działo i tak to
Stop! Cisza! Zamawiałam ciszę i spokój, tak jak w lesie. Artemido droga, że tak się wyrażę, siostruniu, dobra zabawa jeszcze nikogo nie zabiła.
Uważaj, byś zaraz nie stała się wyjątkiem potwierdzającym regułę.
No co, chcesz pokazu siły?
Afrodyto, Artemido, przywołuję was do porządku.
Po prostu dom wariatów. Wszechobecny nieład i wrzask. Szaleństwo, po prostu szaleństwo. Trudno w to uwierzyć, że jesteśmy rodziną. Ta szuka lustra, by być piękniejszą, ta szuka nie wiadomo czego, ten wrzeszczy, jakby stanął na zardzewiały gwóźdź. Po prostu dom wariatów.
Witam, kochani, słyszałem słowo klucz, relaks, a gdzie jest impreza?
To nie impreza, to kabaret.
Spokojnie muzyka łagodzi obyczaje? Bez tańca nie ma życia, bez soku winogronowego? To nie odpoczynek, to nuda.
Oj, nie, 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 ja mam reputację. I dzieci na widowni.
Jak widać, na Olimpie ciszy nie ma nigdy. Bogowie są potężni, ale trochę przypominają klasę 8D na przerwie.
I właśnie wtedy, kiedy wydawało się, że nic się nie zmieni, pojawiła się wiadomość, która wywróciła ich świat do góry nogami.
Alarm! Alarm! Breaking news! Breaking Olympus! Breaking! Moje płuca!
Hermesie, mówiłem ci, mniej kofeiny, więcej skrzydeł.
Zeusie, wszyscy słuchajcie! Dostałem oficjalny komunikat. Narodził się Bóg, Jezus, urodzony na ziemi, w stajni, prawdziwy Bóg.
W stajni to jakiś żart, prawda?
Prawdziwy Bóg w stajni? Na to wymaga minimum. Morza, fala, delfiny. Jakie statuety trzeba mieć?
A wygląd jest przynajmniej fotogeniczny.
Afrodyto!
No co, prawdziwy Bóg to niech dobrze wychodzi na ikonach. Czyli co, my jesteśmy figurantami?
Albo dekoracją artystyczną?
Albo uwagą na marginesie?
Albo dodatkiem do imprezy? No co, każdemu według powołania.
Spokojnie, ja tu jestem władcą nieba i ziemi. Może już nie ziemi, ale co się będziemy tym przejmować?
Co proponujesz, mój genialny mężu?
Plan jest prosty. Znajdziemy mu zajęcie, żeby siedział z nami na Olimpie i za bardzo się nie mieszał w sprawy ludzi.
Czy to na pewno dobry pomysł? Odpowiedź brzmi:
Nie. Uwaga, bogowie! Zwołuję nadzwyczajną komisję do spraw nowego Boga.
No to słuchajcie, plan jest prosty. Zatrudnimy go na Olimpie, żeby nie robił nam konkurencji.
Brzmi jak wszystkie wasze plany. Brzmi mądrze, kończy się katastrofą.
Bóg mądrości. Kto ma ten dział?
Ja. I nie oddaję. Mam umowę na czas nieokreślony.
A może byś się podzieliła?
Mądrością? Tak. Stanowiskiem? Nie.
Ech, Bóg morza.
To ja. I nie mam mowy. Chcę być jedynym, który może mówić, mam wszystko pod kontrolą, i ludzie się nie
Bóg piękna?
To ja. I nie chcę, żeby ktokolwiek przyszedł, by wyglądać lepiej ode mnie. Wystarczy, że używają filtrów w telefonach.
A Bóg muzyki?
Punkt dla mnie. Poza tym, jeśli Jezus zacznie grać lepiej ode mnie, to kto będzie miał fanów?
Polowania, lasy, zwierzyna.
Nawet nie próbuj, już i tak ludzie z betonem mnie wypychają, co dopiero miałaby się dzielić z nowym?
Ach, czyli nikt nie odda stanowiska.
Czekajcie, ja mu mogę dać coś od siebie.
Oto ciekawe co.
Może być Bogiem od niczego?
O, będzie zajmował się niczym.
No to brzmi jak bardzo dobry plan. Każdy coś już ma, a on zajmie się tym, czego nie ma.
Mam jeszcze jedną ważną informację. On w ogóle nie chce siedzieć na Olimpie. On woli być z ludźmi, zwykłymi, na ziemi.
Co? Dobrowolnie rezygnuje z all inclusive?
Bez spa? Bez biblioteki?
Bez bufetu?
Czekajcie, czekajcie. On naprawdę wybrał stajnię?
Tak, noc, chłód, ubóstwo i ludzie, którzy do niego przychodzą. Choć on nie ma nic poza miłością. A co gorsza, czego jeszcze wam nie powiedziałem, on w porównaniu do nas jest prawdziwy.
Nie ma mowy.
Tak mówią, że jest prawdziwy, że jest prawdą.
No jasne, prawdziwy. To jakieś bajki, fanaberie.
Widzę, że w tym całym szaleństwie ja tylko jestem przy zdrowych zmysłach. Droga rodzino, to wszystko można bardzo szybko sprawdzić.
Co takiego?
To, czy istniejemy naprawdę.
W jaki sposób?
Bardzo prosty. Będę teraz mówiła wasze imiona. Jeżeli usłyszymy odpowiedź, znaczy, że istniejemy. Gdyby nas nie było, próżnia by przecież nie odpowiedziała.
Bardzo mądrze.
To się rozumie. W końcu jestem boginią mądrości. A teraz do rzeczy. Zeus? Apollo? Artemida?
Jestem.
Dionizos? Dionizos!
Spokojnie! Leż pod stołem.
Ale o co chodzi?
Baliśmy się, że nie istnieje.
No więc tak, Jest wszystko po staremu. Nie musimy się niczego obawiać.
Tak, to jest ta różnica. Bogowie Olimpu chcą istnieć dla siebie, a Jezus narodził się dla człowieka.
Zeus postanowił sprawdzić, czy nadal ma jakichś fanów na ziemi. Usiadł więc w swojej świątyni i czekał na ludzi.
O wielki Zeusie, o wielki Zeusie, o wielki Zeusie. Proszę cię o dobrą pogodę na wakacje. Taką wiesz, ani za gorąco, ani za zimno.
Zrobi się.
Na początku ludzie jeszcze przychodzili, ale zaczynało się coś zmieniać.
Przepraszam, źle trafiłam? Chciałam do Jezusa. Słyszałam, że on nie strzela piorunami, tylko słucha.
No, słucha. Ja też przecież słucham. Czasami, jak Hera do mnie krzyczy. Halo? Jest tu ktoś? Jakaś mała skarga? Jakiś mały piorun? Nawet kontrola z Olimpu nie przyszła.
I tak Bóg nieba i ziemi po raz pierwszy poczuł się trochę niepotrzebny. Postanowił więc udać się do człowieka, który wie wszystko o bogach. Udał się do poety, myśliciela, filozofa Homera.
Iliada, wersja 205. Dodać więcej patosu, mniej logiki.
Czy tu przyjmuje autor?
Podpisy zbierają fani. Ja jestem od mitów. Czego chcesz, szef całej tej ekipy z Olimpu?
Chciałem dowiedzieć się, kim my właściwie jesteśmy i czy my istniejemy naprawdę.
Zeusie, Zeusie, ależ oczywiście, że istniejecie. Tylko w opowieści. Jesteście jak bohaterowie książki. Piękni, śmieszni, szaleni, czasem straszni, ale stworzeni tylko po to, by ludzie mogli uczyć się i marzyć.
Czyli jak? To ludzie nas wymyślili?
Po trochu tak. Ja dodałem styl i dramatyzm. Ty dołożyłeś pioruny.
A Jezus? On też jest wymyślony?
Nie, o nim nie pisze mitów. O nim ludzie piszą Ewangelię, czyli dobrą nowinę. On nie siedzi na chmurze, tylko przyszedł na świat jak każdy inny człowiek. Urodził się w stajni, płakał, marzył, a potem oddał życie za ludzi.
A my?
Wy? Wy macie piękne historie, ale jak przyjrzeć się ludziom, coraz bardziej potrzebują prawdziwej miłości, a nie tylko pokazów mocy.
No to co mam zrobić? Zrzec się tronu?
Nie. Po prostu ustąp miejsca w sercach ludzi temu, który je sprawdza. Nadal możesz być bohaterem mitów, ale nie udawaj, że jesteś Bogiem, gdy prawdziwy Bóg już przyszedł.
Czyli mam pójść do niego.
Tak, i nie sam. Zabierz resztę tej swojej hałaśliwej bandy z Olimpu. Będzie ciekawy finał.
I tak zupełnie niespodziewanie zaczęła się najdziwniejsza pielgrzymka w historii świata. Pasterze, królowie i bogowie z Olimpu.
Na skraju małego miasteczka, w zwykłej stajni, narodził się ten, o którym mówili prorocy.
Słyszeliście? Anioł powiedział, że narodził się Zbawiciel.
I że nie znajdziemy go nie w pałacu, nie w Olimpie, tylko w stajni.
No to chodźmy, jak Bóg przyszedł do nas, to nie będziemy udawać, że nas nie ma.
Czy można?
Nie przyszliśmy zabierać miejsca, przyszliśmy je oddać.
Nie przynosimy mądrości z Olimpu. Chcemy się uczyć prawdziwej mądrości, która leży w żłóbku.
Ja nie będę udawał, że rządzę wodą, kiedy ty możesz chodzić po falach.
Ja przynoszę wszystkie lustra, bo prawdziwe piękno jest tutaj, w miłości, która przyszła do ludzi.
Mogę grać całe życie, ale najpiękniejsza melodia to głos Boga, który mówi: kocham cię.
Całe lasy są twoje, ja mogę jedynie pilnować, żeby ich nie wycinali.
Ogień na Olimpie gaśnie i płonie. Ty jesteś ogniem, który nie gaśnie nigdy.
Ziemia rodzi i usycha, a ty dajesz życie, którego śmierć nie zabierze.
Zanosiłem listy, paczki, wiadomości, ale najważniejsza wiadomość to ta, że Bóg naprawdę przyszedł, nie na Olimp, do nas.
Ja przyniosłem sok winogronowy, ale ty później zamienisz w wino swoją krew. To już jest poziom, którego nie doskoczę.
Widzę w Tobie, Jezusie, bohatera, nie miecza, lecz miłości. Takiego, którego czyny przewyższają nawet moje najwspanialsze mity.
Przynosimy nasze pioruny, wojny, zazdrości i dumę. I prosimy Cię tylko o jedno. Naucz nas, że to Ty jesteś Bogiem, a my tylko historią.
I tak kończy się opowieść o bogach, którzy myśleli, że rządzą światem, a odkryli, że prawdziwy Bóg przyszedł na świat w ciszy, ubóstwie i miłości.
Mitologia zostaje w książkach, na sprawdzianach czy spektaklach. A Jezus? On zostaje w sercach tych, którzy pozwolą Mu wejść.
W stajni narodził się człowiek. W stajni narodził się Bóg. Wszyscy go chwalić przychodzą, bo w stajni narodził się Bóg. Bóg w stajni, Bóg w stajni, człowiekiem się rodzi. Klęknijmy, klęknijmy i starzy, i młodzi. Bóg w stajni, Bóg w stajni, człowiekiem się rodzi. Klęknijmy, klęknijmy i starzy, i młodzi. Chwałę mu głoszą anieli i chwałę oddaje mu lud. I my też chwałę oddajmy, bo w stajni narodził się Bóg. Bóg w stajni, Bóg w stajni, człowiekiem się rodzi. Klęknijmy, klęknijmy i starzy, i młodzi. Bóg w stajni, Bóg w stajni, człowiekiem się rodzi. Klęknijmy, klęknijmy i starzy, i młodzi.
Początek, jednocześnie koniec wielkiej ery. Boże Narodzenie wyznacza nowy czas, czas miłości. I tym przedstawieniem dla mnie to też jest taka nowa era, bo kiedyś widziałem tutaj małe dzieci, dzieciaki. To klasa, która była ze mną najdłużej, przetrwała przez te 5 lat mojego pobytu tutaj w Krośnie i ich jako pierwszy przygotowywałem w większości do Komunii Świętej. Dziewczyny są troszkę starsze, też są moimi uczennicami, ale ta klasa jest właśnie taka szczególna. Kiedyś przygotowałem dzieci do komunii, a teraz mam do czynienia z piękną młodzieżą, jak sami widzicie i się pewnie o tym przekonaliście. Młodzież, która ma w sobie dużo piękna, dużo dobra i dużo wrażliwości, co widać po tych oczach. Bo pewnie to już nie stres, tylko pewnie te brawa. Jakoś tak głośniej, nie uszy, ale serce usłyszały. Bo bardzo zasłużone. Bo jesteście pięknymi, młodymi ludźmi, bardzo odważnymi i utalentowanymi. I to piękno, jakie macie, nieście dalej w świat. Niech to Boże Narodzenie, które się zawsze kończy co roku i co roku zaczyna, u was zawsze trwało. Nigdy nie ma końca. To piękno, które Bóg was szczepił, niech niesie radość wszystkim sercom. Szopkę zapraszam do przodu, nasze anioły, Józefa, Matkę Bożą, pokażcie się tu bliżej. Wielkie brawa. Niestety mamy okres troszkę chorobowy, także jeden z bogów nie dojechał, choć był bogiem wojny, to jednak nie zwyciężył gorączki i leży <laughs> powalony nasz Ares. Trzej królowie też mieli dojechać, dojechał tylko jeden i dorabia za Józefa, który też nie dojechał. Także jest w nich dużo szaleństwa, dużo piękna i mam nadzieję, że to piękno będą dalej nieśli i dalej ta młodość, ta żywa i piękna natura będzie dalej owocowała takimi pięknymi momentami i takimi wielkimi wzruszeniami, za które dziękuję. I dziękuję widowni, która przyszła. Mam nadzieję, że to nie pierwsze nasze i nie ostatnie spotkanie w naszym dolnym kościele, gdzie wszystko się zaczynało, bo tutaj zaczęła się kiedyś mała scena Wielkich Serc, która w tym roku obchodzi pięciolecie.
Szóstego będzie przedstawienie w RCKP, Lety Gwałtu, co się dzieje, ale mam nadzieję, że w ciągu lata wystawimy wszystkie sztuki po 5 minut, które wystawialiśmy na dużej scenie, na małej, żeby tych wszystkich artystów jeszcze raz zobaczyć. Dziękuję Wam. Wzruszyliście mnie kolejny raz, jestem Was bardzo, bardzo dumny, a się rozrzewniłem, co nie powinienem. <laughs> Także do szkoły jak wrócę, już będzie normalnie, będzie tak jak ma być, pamiętajcie. Czasami sobie mogę pozwolić na troszkę serca do Was i dziękuję Wam za tą obecność i za te serca brawa, bo to dla nich największa nagroda, bo to widać właśnie po ich oczach. Jeszcze raz wielkie brawa dla naszych artystów. Jeśli, bo tu wśród bogów można znaleźć swoją rodzinę, to warto sobie z rodziną zrobić zdjęcie i zostaną chwilę w strojach, aby mieli pamiątkę, a potem zrobicie z rodziną sobie zdjęcie, to szkolki ściągajcie, to zrobimy takie główne pamiątkowe zdjęcie wszystkich, całej naszej ekipy dzisiaj, ok? To więc macie 5 minut, żeby zrobić sobie zdjęcie z rodziną, z przyjaciółmi, a za chwilę się widzimy i robimy zdjęcie wspólne na kościele.